ROD TWORZYCIEL, źródło istnienia. Część trzecia. Kontynuujemy rozważania o rodzie. A przed nami trzecia część tych rozważań. Przyroda znajdująca się przy rodzinie, wokół rodu. Nazywana współcześnie również z greckiego matką naturą. Przyrodzenie, czyli tak zwane klejnoty rodzinne. Jakże ważne dla każdego mężczyzny i jego drugiej lepszej połowy, żeńczyny. Zapewniające nasienie konieczne do przekazywania genów w linii męskiej i żeńskiej. Rotunda, budowla w układzie centralnym wzniesiona na planie koła. Składa się z jednego pomieszczenia przykrytego często kopułą, czasem z dobudowanymi absydami. Rotunda może stanowić budynek zamknięty, czasem okolony kolumnadą. Budowle tego typu znane są od starożytności. Uroda, inaczej u Boga, u Tworzyciela, gdzie jest piękno, harmonia, ład, równowaga, homeostaza. I stąd dużo późniejszy naród, wiele rodów, rodzin połączonych wspólnym językiem, zwyczajami, obrzędami, tradycją, wyznaniem i oczywiście narodowe charaktery, zachowania, ubrania, symbole, na przykład nasze biało-czerwone barwy, flaga, biały orzeł. Zagroda, kawałek ziemi wyznaczony dla jednego rodu, przegrodzić, wygrodzić, wytyczyć działkę pod uprawę. Stąd pochodzi ogrodzić, odgrodzić, wyznaczyć granice swojego areału lub areału plemienia, wielu rodów, lub nowo utworzonej miejscowości oraz oczywiście ogród. Do dzisiaj bardzo popularne słowo stosowane w Polsce powszechnie. Oznaczało to wszystko to, co znajduje się dookoła rodu. W tym wypadku najczęściej dookoła domostwa, w którym mieszkała jedna rodzina. Ogród był przede wszystkim warzywny, ale również szczególnie współcześnie znamy piękne ogrody ozdobne. Gród, miasto, wygrodzony kawałek ziemi. I stąd grodzić, wyodrębniać terytorium pod na przykład grodzisko, osadę, miejscowość, miasto. Zagrodzić, zablokować na przykład przejazd przez gród celem na przykład pobierania podatku od takiego przejazdu. Podgrodzie, miejsce dla obcych, nowo przybyłych, osiedlających się pod grodem, na przykład rzemieślników.
Zabronić, obronić, obrona przed atakiem, zniszczeniem swojego domu. Korona, symbol władzy królewskiej, monarszej. Srebro, kruszec, z którego najczęściej bito monetę. Metal ten działa bardzo silnie antybakteryjnie. Srebrne naczynia, z których pito wodę, miód i wino działały prozdrowotnie i antyseptycznie. W czasie starożytnych pandemii, zaraz, epidemii dżumy, cholery, czarnej ospy i tym podobne, osoby, które korzystały z takich naczyń, praktycznie nie chorowały. Mamy w tym słowie sylaby re i ro, czyli dwukrotne przyzywanie dobroczynnej energii roda. Sławianie znali również złoto. Nazywali ten metal tak, jak na to zasługiwał, złem. To zło, złoto. Dla tego metalu ludzie potrafili okradać i zabijać swoich bliźnich. Sławian uczyła tego Roma. No, współczesny Rzym. Dla pokojowo nastawionych do swoich sąsiadów Sławian takie zachowania jak w Rzymie zasługiwały na potępienie. Stąd tak pejoratywnie nazywali ten kruszec nasi sławiańscy przodkowie. Nagroda to łaska roda i również pochodzące od niej wynagrodzenie, współcześnie zapłata za pracę, pochodzące od wygrodzenia sobie kawałka ziemi do uprawy. Również już w okresie chrześcijaństwa zapłata za służbę na przykład wojownikom, którzy przechodząc na emeryturę otrzymywali ziemię pod uprawę i zgodę na ożenek od onegdaj wspólnoty plemiennej, a następnie w okresie feudalnym księcia lub króla. Źródło, na przykład wody lub wiedzy. Widzę sławiańskie wedy, księgi prawa sławiańskiego spalone, zniszczone i częściowo zapomniane, zastąpione prawem rzymskim. Zauważcie, że prawo również pochodzi od słowa rod. Wrota. Wejście drzwi do domu, mieszkania, grodu, inaczej brama. Bród. Bezpieczne miejsce przeprawy przez rzekę. I brodzić, przechodzić przez rzekę, mocząc przy tej okazji brodę. Atrybut prawdziwego Sławianina. Już za chwilę, kochani, czwarta, nie ostatnia część rozważań o rodzie.